Cześć! Dzisiaj pokażę Wam trzy techniki rzutu nożem. Zacznijmy od podstawy, czyli od postawy, która będzie taka sama niezależnie od tego, którą z trzech technik zastosujemy. Jeśli rzucamy prawą ręką, wysuńmy lewą nogę do przodu, prawą do tyłu, w lekkim rozkroku. Oczywiście, gdy ktoś jest leworęczny, no to wiadomo, ustawia się na odwrót. Pierwsza technika, którą pokażę, to technika rzutu na pół obrotu. Ponieważ, jak sama nazwa wskazuje, nóż musi się połowicznie obrócić, chwytamy go za ostrze. Oczywiście należy go chwycić w taki sposób, żeby się nie uciąć. Przy rzucie na pół obrotu nóż chwytamy ostrzem do dołu, tak żeby jego czubek kończył się mniej więcej tu, gdzie zaczyna się nasz kciuk. Kciukiem przytrzymujemy jedną stronę ostrza, bok przytrzymujemy palcem wskazującym. Trzeba tylko pamiętać o tym, żeby dotykać tępego boku, a nie tego ostrego. Pozostałymi trzema palcami przytrzymujemy nóż z drugiej strony. W ten sposób. W tej technice jest ważne to, aby dostosować siłę rzutu do odległości od celu. Jeśli rzucimy za słabo lub za mocno, nóż odbije się. Rzut wykonujemy trzymając nóż lekko za głową. I nie rzucamy tak, jakbyśmy rzucali kamieniem, tylko luzujemy te dwa palce, kciuki wskazujące i nóż sam wyślizguje nam się z ręki i płynnie leci prosto do celu. Dostosować moc noża można poprzez dodanie skrętu biodra albo przerzucenie ciężaru z prawej nogi na lewą w czasie rzutu. W ten sposób. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce. Druga technika to amerykański rzut bezobrotowy. Tu ważne jest, żeby znaleźć środek ciężkości noża. W przypadku takiego noża, jaki mam ja, znajduje się on gdzieś tutaj. Następnie chwytamy go tak samo jak przy rzucie na pół obrotu, z tym, że ostrzem skierowanym do góry. Ale tak, kciuk z jednej strony noża, palec wskazujący z boku, pozostałe trzy palce z drugiej strony. W tej technice nóż ma się nam nie obracać, więc generalnie niezależnie od odległości od celu najlepiej włożyć tyle siły, ile możemy. Tak, dodać skręt biodra, przerzucić z nogi na nogę. I tak samo również nie rzucamy jak piłką, tylko luzujemy palce, a nóż wylatuje nam sam. Wygląda to w ten sposób.
Ostatnia technika, jaką Wam dzisiaj pokażę, to technika, która była używana przez wojowników ninja. Nóż kładziemy ostrzem do góry na środkowym palcu i przytrzymujemy go kciukiem. W ten sposób. Następnie ustawiamy się w znanej nam już pozycji i trzeba zatoczyć ręką pełen krąg. Tak. Oczywiście jednym dynamicznym ruchem, dodatkowo dodając skręt biodra albo przerzucając ciężar z jednej nogi na drugą. W odpowiednim momencie po prostu puszczamy kciuk i nóż sam wylatuje nam z ręki. Wygląda to w ten sposób. Niezależnie od tego, którą z tych trzech technik chcecie stosować, wymagają one praktyki, by wykonywać je dobrze. Dlatego zapraszamy do naszej nożowni Wielkiej Spluwy, gdzie możecie doskonalić swoje umiejętności. Do zobaczenia!